Cześć, witajcie na kanale Skrzypek z poddasza w bardzo dawno zapowiadanym materiale na temat prozy twórczości Jaume Cabré. I nie będzie to jakiś bardzo szczegółowy przegląd i analiza jego dzieł, a raczej takie moje luźne wrażenia i ogólne informacje o autorze. Kilka słów wyjaśnienia z mojej strony. Planowałam ten materiał na początek roku, jednak okoliczności sprawiły, że niespecjalnie miałam możliwość i siłę na regularne nagrywanie, więc pomysł odsunął się w czasie. Później pojawiła się jeszcze jedna okoliczność, bo na kanale Zabukowana pojawił się materiał i akcja czytelnicza związana z tym autorem. Kiedy się o tym dowiedziałam, to wiadomo, różni ludzie wpadają na podobne pomysły w tym samym czasie i no tak jest po prostu. Ale sprawiło to trochę, że mój entuzjazm i chęć do działania opadły. Myślałam początkowo, że udostępnię to w podobnym czasie i jakoś się te akcje najwyżej połączy, ale nie udało mi się to i, i stwierdziłam, że być może po prostu lepiej będzie to przesunąć, zrobić inaczej, zrobić na spokojnie, a w sumie moim głównym celem jest zachęcenie Was do poznania tego autora, jeżeli jeszcze nie czytaliście jego książek albo nie znacie wszystkich jego książek, więc będziecie mogli poznać jakąś kolejną. Dla mnie samej tworzenie czegoś takiego ma być nie tyle motywacją, bo tej motywacji mi nie brakuje, ale chciałabym sprawdzić, co ujęło mnie w tym autorze te dziesięć lat temu, kiedy czytałam go po raz pierwszy. Zobaczyć, czy ta proza wciąż działa na mnie podobnie, jak działała wtedy i móc się też z wami później podzielić swoimi bardziej konkretnymi przemyśleniami i tym, co przyjdzie do mnie na bieżąco w trakcie tych lektur. W mojej głowie wciąż jest to jeden z najważniejszych pisarzy dla mnie. Książka Wyznaje była ogromnym przełomem i czymś takim, co do dzisiaj jest w mojej głowie. Ale sporo czasu upłynęło i po prostu chcę zobaczyć, co się stanie, kiedy do niej wrócę i jak odbiorę tę lekturę teraz. Wczoraj, myśląc o dzisiejszym nagraniu, przejrzałam różne wywiady z autorem, różne jego wypowiedzi i pomyślałam sobie, tak, wiem, dlaczego to do mnie trafiało i wiem, co widzę w tej prozie. Co prawda tylko książka Wyznaje zrobiła na mnie aż takie wrażenie, a jestem po pięciu lekturach, pięciu z ośmiu dostępnych w Polsce, więc większość jego książek wydanych u nas znam albo znałam, bo jak zaczęłam się zastanawiać i próbować sobie przypomnieć te lektury, które czytałam parę lat temu, okazało się, że jeżeli chodzi o jakieś szczegóły, to nie pamiętam zbyt wiele. Ale też są to takie książki, w których ważny jest rytm, ważny jest, ważna jest kompozycja, ważne jest opowiadanie samo w sobie. I te szczegóły, konkretna akcja, konkretne wydarzenia, konkretni bohaterowie, jest to drugorzędne.
Choć tym wyjątkiem wciąż jest dla mnie Wyznaję, bo tam wszystkie te elementy były ważne i główny bohater był dla mnie ważny i w wielu momentach bardzo się z nim utożsamiałam w tamtym czasie, więc, więc dziś przedstawiam Wam takie różne moje przeczucia i wspomnienia, a za kilka miesięcy być może wrócimy do tego tematu i powiem Wam, jak to widzę, kiedy wróciłam do lektur, poznałam te, których jeszcze nie znałam i jak to widzę dokładniej w tym momencie. Kilka słów o samym autorze. Problemy zaczynają się już w momencie prób wymówienia jego imienia. Ja trzymam się wymowy Jaume, natomiast słyszałam też wersję Jaume i niektórzy twierdzą, że ta wersja jest poprawna. Natomiast sam autor w jednym z wywiadów o sobie mówił Jau. Więc nie wiem, czy to był skrót, no ale to Jaume wydaje mi się mimo wszystko najbardziej przekonujące. Zakładam, że to nie jest najważniejsze i autor się na nas nie obrazi, więc zostańmy przy nazwisku. Pan Cabré urodził się w roku czterdziestym siódmym w Barcelonie. Jest on Katalończykiem piszącym po katalońsku. Jest osobą, która skończyła też filologię katalońską i był wykładowcą, więc jego życie bardzo łączy się z językiem. Jego pisanie nie wzięło się z przypadku. Jest filologiem, ale też scenarzystą. Tworzył scenariusze do seriali, do filmów, do słuchowisk. Nie mam pojęcia, czy coś z tego jest możliwe do zobaczenia, czy do wysłuchania. Wydaje mi się, że nie, bo są to jednak bardzo lokalne rzeczy i pewnie nawet jeżeli gdzieś by się to znalazło, trudno byłoby o napisy. Jeżeli ktoś wie, że jest inaczej, to dawajcie znać. Jego książki są tworzone w języku katalońskim, a tłumaczką na polski jest u nas a- pani Anna Sawicka. Nie mam pojęcia, czy jest to jedyna tłumaczka tego języka, pewnie nie. Wydaje mi się, że też nie czytałam żadnej książki innego autora, która była, byłaby przetłumaczona z tego języka. Więc jeżeli są takie książki, jeżeli je czytaliście, to też jestem bardzo ciekawa, co to było i jak to odebraliście. Pierwszą z książek, które zostały wydane u nas w Polsce, było właśnie Wyznaję i spotkało się ono z tak dobrym przyjęciem przez odbiorców, że pozostałe tytuły również zaczęły się w Polsce ukazywać. Czym zachwyciła mnie ta książka? To jest bardzo dobre pytanie, na które będę starała się odpowiedzieć w najbliższym czasie, kiedy do niej wrócę, a nie mogę się tego doczekać, chociaż bardzo się też tego boję. Myślę, że jednym z bardzo ważnych czynników, które są dla mnie istotne, jest to, że Cabré sporą wagę przywiązuje do muzyki i Te wątki muzyczne mniej lub bardziej zawsze pojawiają się w jego prozie. W tej książce mamy wątek skrzypiec i to też jest jakiś instrument, do którego mam szczególny stosunek i wydaje mi się, że też nasza historia, no ja swoją hi- historię <laughs> życiową wciąż tworzę. Autor jeszcze żyje, więc autor też wciąż żyje, dlatego to tak zabrzmiało, jakby się coś skończyło, ale on mówi o sobie, że jest niespełnionym muzykiem. Nie znam szczegółów i trudno mi dotrzeć do takowych, ale wiem, że mówi on o sobie, że pisze dlatego, że nie potrafi komponować. I moim zdaniem potrafi komponować jak najbardziej, tyle że komponuje słowa, komponuje książki po prostu. I być może ta droga muzyczna nie była mu pisana, ale jest coś szczególnego w tym pisaniu, że właśnie te książki mają swój specyficzny rytm, swoją specyficzną kompozycję. Autor też bawi się z liniami czasowymi, więc to wszystko niekoniecznie składa się od samego początku. I trzeba bardzo mocno wgryźć się w tę prozę, trzeba jej poświęcić więcej czasu, więcej uwagi, więcej skupienia. I pewnie nie jest to dla każdego. On swoje książki też tworzy w specyficzny sposób. Wyznaję pisał przez osiem lat, jeśli dobrze pamiętam. I od początku wiedział, że będzie tam ten motyw skrzypiec, ale przypomniał o tym sobie po dwóch latach pisania, więc możecie się domyślać, że to wszystko nie jest takie proste. Nie jest to też proza, która stoi akcją, raczej pewnym klimatem, pewnymi niuansami, w dużym stopniu językiem. Co nie znaczy, że to, o czym piszę, nie jest ważne, bo zdecydowanie jest. Jest to jedna z takich książek z duszą, książek, które być może rzadziej się dzisiaj pisze, rzadziej się dzisiaj czyta, ale mimo wszystko zdobyła ona pewną popularność, więc widać, że jest na coś takiego zapotrzebowanie. I pewnie nie każdy to doceni, ale wydaje mi się, że jak już doceni, to, to doceni bardzo. A jak te moje przekonania mają się do mojego dzisiejszego odbioru tej książki, przekonamy się za jakiś czas. Ja ze swojej strony bardzo chciałabym Was zachęcić właśnie do czytania tego autora, a przynajmniej spróbowania. I załóżmy sobie, że taki termin to jest do końca roku. Ja chciałabym w tym roku przede wszystkim wrócić do Wyznaję, ale też przeczytać te książki, których jeszcze nie znam, czyli Cień Eunucha, Głosy Pamano i opowiadania, które już zaczęłam. Opowiadania Kiedy zapada mrok. Ale też mam wrażenie, że jego opowiadania trochę nie oddają tego, co robi w powieściach i nie do końca można je czytać w jakimś dużym odstępie czasu, dlatego mimo tego, że ja zaczęłam, zacznę ponownie, bo przynajmniej w podróży zimowej jest tak, że mimo że są to oddzielne historie, pewne fragmenty się ze sobą łączą. I jeszcze co do tego, że mój entuzjazm troszkę opadł, Stało się to po przeczytaniu nieszczęsnej książki Spaleni w ogniu, jego najnowszego dzieła, które jest bardzo eksperymentalne i na pewno zupełnie nie oddaje tego, co robił on w innych swoich książkach. Wiem, że są osoby, do których ta przedziwna gra, którą, którą postanowił prowadzić z czytelnikami za pomocą tej książki, trafiła, więc nie będę was tak w stu procentach całkiem zniechęcać do tego. Natomiast jeżeli nie znacie tego autora, to nie zaczynałabym od tej książki, bo nijak się ona ma do reszty jego twórczości. Ma ona masę nawiązań, masę jakiejś symboliki, ale to wszystko jest takie w moim odczuciu puste pod spodem. No ma to formę takiej przypowieści, powiedzmy, ale w moim po- poczuciu było to takie pseudo-filozoficzne i takie nie do końca dla mnie zrozumiałe. Nie wiem, z czego to wynika, czy autor bardzo chciał zrobić coś pod prąd, czy ze względu na wiek ma już też zupełnie inne podejście, inne pomysły. Nie mam pojęcia, nie chcę tutaj spekulować. Do mnie ta książka zdecydowanie nie trafiła, niestety. Podróż zimowa to zbiór opowiadań, który też czytałam w tym roku. I tutaj autor w wielu miejscach mnie zaskoczył, bo znów czułam i motywy, i styl wielu różnych autorów, naprawdę wielu różnych autorów. I to przekrój był taki od Zafona do Houellebecqa mniej więcej. Bardzo skrajne style, bardzo skrajne tematy. Niewiele z tego mnie przekonało. Myślę, że znów inaczej bym odebrała, gdyby to pisał ktoś inny, bo byłam dość zaskoczona, po co ten autor sięga, ale wiecie, to też jest tak, że czasami macie jakieś wyobrażenie, a później w praktyce okazuje się, że jest trochę inaczej, kiedy zaczniecie się w coś wgryzać. Ale też bym nie powiedziała, że te opowiadania są reprezentatywne dla jego twórczości, bo nie do końca dominują tutaj te rzeczy, które u Cabré są charakterystyczne. I też wydaje mi się, że on jest jednak człowiekiem dłuższej formy i opowiadanie jednej historii przez dłuższy czas wychodzi mu lepiej niż takie skondensowane, krótkie opowieści. Ale też nie mogę powiedzieć, żeby to było coś nieudanego. Z drugiej strony też nie zostanie to ze mną jakoś głębiej, jakoś na dłużej i wiem, że musiałabym to przeczytać w bardzo krótkim czasie jeszcze raz, żeby w pełni docenić wszystkie niuanse, które są tam poukrywane. Agonia dźwięków, książka, której akcja toczy się w klasztorze, książka, z której pamiętam chyba najmniej z tych, które czytałam wcześniej. Ukazała się ona w dwa tysiące siedemnastym, więc nie tak dawno, a naprawdę jakoś... Oprócz tego, że pamiętam, że ją czytałam i że trochę przeszła w mojej głowie bez większego echa, nie pamiętam wiele. Nie wiem, czy będę do niej wracać w najbliższym czasie, ale mówię wam, że mam ją za sobą. Kiedy zapada mrok, znów są to opowiadania, do których nie mam aż tak dużej motywacji, bo, bo są to opowiadania. No mam, mam gdzieś to przekonanie, że opowiadania jednak nie są tą najbardziej reprezentatywną i najlepszą formą tworzenia Cabré, ale myślę, że przeczytam to w tym roku. Jaśnie Pan, książka z motywami kryminalnymi. Książka, która chyba najbardziej kojarzy mi się z twórczością Zafona, bo są takie elementy, które mam wrażenie łączą tych pisarzy i no nic w tym dziwnego, bo pochodzą z podobnych regionów i jest coś w tej prozie, co może być delikatnym łącznikiem. I to znów nie był z mojej strony zachwyt, ale na pewno ta książka podobała mi się bardziej niż Agonia Dźwięków, ale wciąż dużo mniej niż Wyznaję. I dwie książki, których jeszcze nie czytałam, czyli Cień Eunucha i Głosy Pamano. Książki, co do których mam największe oczekiwania, dlatego najbardziej odkładam je w czasie, bo wydaje mi się, że po Wyznaję to właśnie te dwa tytuły zebrały najlepsze opinie i cieszą się najlepszym odbiorem czytelników. Trochę je odkładam, żeby mieć to coś jeszcze na później. Z drugiej strony chciałabym je już poznać, żeby mieć jak najpełniejszy obraz tego pisarza w swojej głowie i mieć po prostu tę bieżącą opinię do przekazania i wam, i po prostu dla siebie wiedzieć, co myślę o tym wszystkim w tym momencie. Czy przeczytam je tak od razu w tym roku? Nie wiem. Moim głównym celem jest powrót do książki Wyznaję, ale powiedzmy, że w ciągu najbliższego roku chciałabym domknąć swoją przygodę z Cabré. Mam nadzieję, że nie zamknąć na zawsze i że będzie to pisarz, do którego jednak będę wracać i którego będę odkrywać co jakiś czas, nawet jeżeli żadna z jego książek już się u nas nie ukaże. Tę książkę mam w ogóle w wersji z płytą. Są jakieś utwory Chopina, które łączą się na pewno z akcją. I Wyznaję, z tego co pamiętam, również wyszło z płytą, z utworami klasycznymi. Co mnie zaskoczyło, Cabré w swoich opowiadaniach nawiązuje też do muzyki popularnej. I tego się nie spodziewałam, a były tam jakieś takie nawiązania, nie pamiętam dokładnie do jakich zespołów, ale to mnie, to mnie zaskoczyło pozytywnie, jak najbardziej. Bo ja z całym sentymentem do klasyki mimo wszystko też siedzę dużo głębiej w innych brzmieniach, zwłaszcza okołorokowych, i wszelkie smaczki muzyczne zawsze chętnie przyjmuję. Dowiedziałam się wczoraj, że Wyznaję wyszło też w formie audiobooka, czego nie wiedziałam. Co prawda wydaje mi się, że to taka książka, którą jednak warto mieć przed sobą, ale może ta wersja audio jakoś minimalnie pomoże mi i wam poznać tę powieść, odkryć ją na nowo. W formie audio ukazała się też Podróż zimowa, więc jeżeli ktoś miałby ochotę, to zachęcam. Pod spodem stworzę też jakiś hashtag, którym możecie oznaczać czytanie Cabré i to, że jesteście zainteresowani tym wszystkim i że nie chcę mówić bierzecie udział w akcji, bo nie jest to żadna wielka akcja, ale że minimalnie zachęciłam was do tego, żeby odkrywać tego autora. Ja mniej lub bardziej na bieżąco będę wam tutaj zwierzać się ze swoich postępów i z odkrywania kolejnych lektur i kiedy domknę całość bibliografii tego autora, Na pewno zrobię jeszcze jeden materiał z podsumowaniem i ze swoimi wrażeniami już takimi bardziej aktualnymi. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dawajcie znać, czy Cabré jeszcze przed Wami, czy już za Wami i jaki jest Wasz stosunek do tego pisarza. Widzimy się niedługo w kolejnym materiale. Do zobaczenia. Pa!